Oczywiście tu has, a gdzie jest ten nasz cielok?
Idę tam dalej. Jest taka dziewczyna czerwona.
No a jakie mają być? Jeszcze 25 minut do pociągu.
Pierwotnie morsowanie było dbaniem o siebie. Tak było w Szwecji. Teraz bardziej jest to przeżycie, szukanie ekstremalnych wrażeń, emocji. Dlaczego warto morsować? Kolega, który to robi, mówi, że to jest taki reset całego ciała. Mróz wdaje się głęboko w komórki ludzkie, powięzi się ruszają. Jest to bardzo korzystne dla zdrowia. Idziemy też, chodź. Co jeszcze ważne jest przy morsowaniu? Żeby się rozgrzać. Rozgrzewka jest potrzebna, żeby wewnętrznie się rozgrzać, nie tylko tak wejść od razu do wody. Najlepiej też skontrolować czas. Najlepiej robić sobie takie na przykład 3 razy po minucie, niż przesadzić i później mieć kłopoty z jakimiś odmrożeniami.
Na to wyglądają. Nie no, ja nie wiem. A, bo one są na czas biorą. Dlatego te telefony.
Żeby nie przesadzić chyba.
No ja to już właśnie. A, wszędzie wytatuowana, gdzie można.
Gdzie nożna? Lepiej morsuje się też w grupie. Samotne morsowanie wymaga więcej wysiłku takiego wolitwnego. Jeżeli morsujemy w grupie, jest to dużo ciekawsze, fajniejsze i łatwiej się zdecydować na wejście do wody, zimnej wody. Czy warto więc morsować? No warto. Tylko trzeba to robić tak z głową, to znaczy stopniowo najlepiej, nie rzucać się od razu na zimną wodę tak od razu długo, tylko po prostu stopniowo. Nawet są tacy, którzy wchodzą sobie do na przykład moczą nogi na początku tylko pierwszego razu, później dopiero wchodzą głębiej.
I se siedzi, nie? Kurde, niesamowite, niesamowite. A ja to bym nawet nie mogę wziąć zimnego prysznica w domu. A nie to...
Następna stacja Radom. Szanowni Państwo, przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa w pociągu.
O, już? Aleśmy się nasiedziały za 4 złote.
Wracamy po morsowaniu. W następnym, chociaż ja nie morsowałem, ale tak wracam z morsowania.
Czy nie morsowałeś?
Kiedyś morsowanie było częścią dbania o siebie.
Uzyskasz 1000.
Tak było w Szwecji. Teraz morsowanie to jest szukanie wrażeń.
No tak, nie powiedziałam tak. Nie powiedziałam tak.